Proszę Państwa, ja nie jestem od tego, żeby oceniać i innych krytykować. No ale są też tacy ludzie, którzy to potrafią robić. No, że krytykują, oceniają i tak dalej. No, po prostu chyba im tak pasuje tak robić. No ale trzeba to zmieniać.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Nazywam się Ryszard, mam 24 lata. Mieszkam we Wrocławiu.
Jesteś osobą bezdomną czy ubogą?
Jestem osobą bezdomną.
Od jak dawna?
No, 3 lata.
Co jest powodem twojej bezdomności?
No, kłótnie z rodzicami były powodem, tak.
Czyli nieporozumienia, tak? A mogę zapytać, co głównie, o co chodziło?
No, bardziej, że w złe towarzystwo wleciałem i od tego się wszystko zaczęło.
Kazali ci opuścić mieszkanie?
Tak.
A masz z nimi kontakt dzisiaj, czy nie?
Tylko telefoniczny.
I w ogóle nie interesuje ich twój los?
No, tam się pytam ich, co o tym myślą, bo zawsze mówię, że się zmieniłem i zaznaczam to przez cały czas. No, a rodzice inaczej postanowili.
Inaczej do tego podchodzą. Mhm.
Tak, i inaczej podchodzą.
A czy masz rodzeństwo?
Tak, 3 braci.
A z nimi masz kontakt, czy nie?
Przez Messengera.
Tylko, tak?
Tak. I telefoniczny. Tam komunikatory. Możemy do siebie dzwonić. SMS-ujemy.
Co takiego nabroiłeś w życiu, że
No, bardziej narkotyki.
byłeś uzależniony od narkotyków?
Tak.
A teraz jesteś czysty?
Tak.
A alkohol?
No, alkohol sporadycznie.
Mhm. Dostajesz jakiś zasiłek celowy albo okresowy?
No, szczerze mówiąc, to otrzymuję alimenty.
Od rodziców, tak?
No, od komornika.
A od komornika.
Tak.
Mhm.
Tam mama po prostu adopcyjna, niebiologiczna, bo byliśmy z braćmi w domu dziecka przez 8 lat.
No i jak nas wzięto na adopcję, to tam właśnie rodzice się adopcyjni zaczęli kłócić i tak dalej, bo tata brał no, kredyty na mamę,
Mhm.
na jej dane osobiste i tak dalej. Po różnych bankach, po placówkach bankowych. Potem też na moje dane zaczął brać przez jakiś czas. No i w końcu mama postanowiła, że przejdą w separację.
Czyli to nie biologiczni rodzice kazali ci opuścić dom, tylko ci adopcyjni, tak?
Nie. Nie, nie. Adopcyjni, tak.
A twoi bracia są z tych samych rodziców, co ty?
Tak, z tych samych.
Tak?
No, wiem, że jeszcze mam siostrę, no, przyszywaną, czyli tak, no, przyrodnia siostra.
Mhm.
Wiem, że mieszka w Lubaniu i nią się zajmuje kolega mojego biologicznego taty. Mój tata biologiczny zmarł w 2009 roku.
A mama?
Mama w 2018 roku zmarła, biologiczna. No, z powodu zapicia mieszkała na działkach
Jak się odnajdujesz? Okej. Aha, czyli miała problem z alkoholem, tak?
w Lubaniu, tak, tak.
Jak się odnajdujesz w tej całej sytuacji, będąc na ulicy?
No, jakoś sobie radzę. Pytam, no, nie ukrywam, ludzi, czy mnie poratują jakimś tam groszem. No, jeżeli nic z tego nie wychodzi, to chodzę po budowach pytać o złom. Chodzę też po takich instytucjach jak Kasprowicza, tutaj do sióstr Elżbiet, tak,
Do sióstr. Mhm. I tam dostajesz jedzenie.
tak.
Masz jakieś wykształcenie?
Wykształcenie średnie.
Jakie dokładnie?
No, bez matury.
Ogólniak?
Tak, Liceum Ogólnokształcące numer 10 we Wrocławiu. Ukończyłem. Potem rozpocząłem naukę w szkole policealnej w kierunku fotografii dokładnie.
Mhm.
I ta szkoła się mieści na Fabrycznej. Tam się przez jakiś czas uczyłem. No, ale nie ukończyłem tej szkoły, bo w kratkę akurat do tej szkoły chodziłem. No i wtedy jeszcze z rodzicami pomieszkiwałem, jak się uczyłem.
A co stoi na przeszkodzie, żebyś tą szkołę skończył?
No, potem podjąłem kolejną naukę w kolejnej szkole policealnej. No, w kierunku tam studia nagrań, jako realizator nagrań i dźwięku.
Mhm.
No i ta szkoła się mieści w Katowicach.
I co? Udało się, czy nie?
To jest szkoła ROE, czyli Regionalny Ośrodek Edukacji.
Tak.
To jest taka szkoła. Ona ma oddziały we Wrocławiu, w Katowicach, chyba też w Warszawie.
Okej, ale zacząłeś tą szkołę, czy nie?
Tak, i też jej nie ukończyłem. No, za ciężko było, bo no, za mało zapału.
Za dużo wiedzy, czy za mało zapału? Za mało zapału. Mhm. Jak sobie dalej wyobrażasz życie na ulicy? Wiesz, że to jest droga donikąd.
Wiem, jak sobie to wyobrażam dalej, no, będę chciał dojść do porozumienia, tak? No, z najbliższymi, tak?
Rodzina to jest siła. Ja myślę, że gdybyś porozmawiał z braćmi i przy ich wsparciu nawet takim mentalnym, to dałbyś radę skończyć szkołę, zrobić zawód i normalnie funkcjonować w społeczeństwie.
Dałbym radę, tak.
Czy to, że nie bierzesz narkotyków, to jest w wyniku jakiegoś detoksu? Byłeś na jakimś leczeniu?
No, byłem na leczeniu, na detoksie.
Mhm.
Pierw na detoks poszedłem. Ten detoks jest przy Kleczkowskiej, dokładnie. Na oddziale detoksykacyjnym byłem. No i nie ukrywam, tableteczki dostawałem, badania, no klonazepam tak zwany.
Czyli chemię, tak? Żeby się pozbyć, tak, z organizmu. Mhm. Czy to, że... Może inaczej. Czy jesteś czysty na tyle, żeby już nie brać nigdy w życiu?
Tak.
Mhm.
No, ale wiadomo, jeżeli spróbuje ktoś pierwszy raz, to potem, no, będzie go ciągnęło. I ja tak akurat sam miałem.
Ja tak mam z alkoholem. Nie piję od 11 lat, a kiedy właśnie widzę alkohol, to wolę się odwrócić.
No, to jest choroba na całe życie.
Tak, tak. Masz dowód osobisty?
Tak. Posiadam.
Czyli masz dokumenty, żeby móc na przykład podjąć pracę i tak dalej, tak?
No, mam.
No dobrze, a składałeś gdzieś tam CV?
I będę chciał pracę podjąć, no, w parę miejsc przez OLX-a, przez taką aplikację, na której można znaleźć sobie pracę.
Mhm.
To jest OLX i tam wysłałem do kilku osób swoje CV. Kilka osób mi odpowiedziało, że mogę przyjechać. No, bardziej praca nad morzem, przy sprzedaży pamiątek.
Czyli sezonowa, tak?
Tak, sezonowa.
Znaczy to też jest jakiś sposób na życie.
I bardziej to są prace z zakwaterowaniem, tak.
No. Mówię, że to też jest jakiś sposób na życie, bo niedawno rozmawiałem w Krakowie z człowiekiem, który żongluje piłką i to jest jego jedyne zajęcie.
Ja też właśnie, no, praca popłaca, że tak powiem.
Tak.
No, a co do tego chłopaka żonglującego piłką, no to wiem, że jest tam Krzysztof Golonka
Ja tutaj mówię o Andrzeju Kukli akurat, który ma psa Gabrysię i z tą Gabrysią swoją jeździ po świecie i właśnie żongluje.
i bardzo fajnie, spełnia się.
Tak. Słuchaj, gdzie spałeś ostatniej nocy?
Śpię po różnych miejscach. Dzisiaj akurat spałem przy stacji benzynowej. Na trawie.
Mhm.
W tej kurtce, w spodniach.
Po prostu pod gołym niebem, tak?
Tak, pod gołą chmurką, pod gołym niebem. No, jak pada, to dzwonię do swojego kolegi, który w tej samej sytuacji jest co ja. Nie ukrywam. I on ma swój namiot rozstawiony. To jak pada, to mogę zawsze do niego pójść.
Do tego namiotu, tak?
Tak.
No a w zimie jak sobie radziłeś?
W zimie po klatkach schodowych.
Przeganiają ludzie z klatek?
No, potrafili przeganiać. I potrafią przeganiać.
Jak reagujesz na takie zachowanie?
No, jak reaguję? Mówię po prostu, że jestem osobą bezdomną. Chcę się ogrzać i wyspać, tak?
Jedynie.
Tak.
To wcale nie jest dużo, prawda?
No, dla mnie to jest bardzo dziwne. No, jak dla mnie ludzie muszą być tak samo traktowani, tak? No, jeden ma pieniądze, drugi nie ma i nie ma co oceniać siebie nawzajem.
Wiesz, że to zazwyczaj wynika ze strachu, że kogoś może spotkać to samo, że to jest taki syndrom wyparcia, że nie, nie chcę, nie lubię, z daleka ode mnie i tak dalej.
Tak, ja wiem, no ale mi nie jest do oceny,
Ja rozumiem. Ja po prostu może nie tyle chcę usprawiedliwić tych ludzi, tylko jakby zrozumieć ich zachowanie.
bo
Zresztą sam kiedyś, kiedy jeszcze nie zajmowałem się tematyką osób bezdomnych, również zachowałem się w sposób nieracjonalny. Dzisiaj to jest zupełnie inna historia. Przyznaję.
ja przyznam rację, że mam zespół Aspergera stwierdzony przez panią doktor Magnowską.
Mhm. A leczysz się?
Nie, nie przyjmuję żadnych leków i nie chodzę.
Może to jest błąd, jak uważasz?
Do psychologów, do psychiatrów nie chodzę.
Ale nie chcesz, czy po prostu nie możesz?
Nie mogę.
Mhm.
Gdyby ktoś chciał ci pomóc i na przykład dać pracę i dach nad głową, jak byś go zachęcił? Co byś powiedział o sobie?
Co bym o sobie powiedział? Że chcę pracować, że to dla mnie będzie, no, odskocznia. Nawet sam kiedyś tam w telefonie, jak przeglądałem internet, to widziałem, że nasz polski zawodnik, nie wiem, czy on w KSW walczy, ale chyba w KSW, nazywa się Mariusz Pudzianowski. I on powiedział, że jeżeli jesteś chętny do pracy, ja ci dam mieszkanie, opłacę ci prąd, światło, za gaz i jeszcze u mnie zarobisz. I prowadzi swoją firmę.
Próbowałeś się z nim skontaktować?
Tak, próbowałem, ale się nie udało.
Mhm.
Bo nie wiem, który jest jego profil na Facebooku.
Prawdziwy. Mhm.
Prawdziwy, tak.
Czy masz aktywny numer telefonu?
Tak.
Chcesz podać ten numer, gdyby ktoś chciał mi pracę?
Tak, mogę podać.
To proszę podaj.
503 934 806.
I cały czas można do ciebie zadzwonić.
I cały czas można pod ten numer telefonu dzwonić.
Uprzejmie ci dziękuję za rozmowę. Życzę ci wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.